GELG działa na rynku producentów elementów metalowych od 1989 roku. Od samego początku jest to firma rodzinna, której specjalnością jest kompleksowa obsługa klientów w zakresie obróbki blach od zaprojektowania do finalnego wykonania z dostawą. Sukcesywny rozwój na tak konkurencyjnym rynku jest dobrą rekomendacją dla firmy z Ćmachowa koło Wronek w województwie wielkopolskim. Działalność spółki wymaga ciągłego doskonalenia, by jak najlepiej sprostać potrzebom rynku i zaspokoić nawet najbardziej wymagających klientów. Gwarantuje to dobre wyposażenie techniczne i zgrana załoga Gelgu. Jak wyjaśnia prezes firmy Grzegorz Grupiński, każdy klient traktowany jest wyjątkowo, a oferowane mu produkty są wysokiej jakości i dostarczane są na czas. W budowaniu pozycji uznanego producenta, zarówno na krajowym, jak i zagranicznym rynku, pomaga realizowana przez GELG polityka zintegrowanego systemu zarządzania, zgodna z normami ISO 9001. W strategii rozwoju zarząd gwarantuje kontynuację dotychczasowych osiągnięć, dalszy rozwój technologiczny oraz zdobywanie nowych klientów. Dużą wagę do swoich działań GELG stawia na jakość pracy z zachowaniem standardów bezpieczeństwa i higieny pracy, dbając przy tym o ochronę środowiska, o czym świadczy zintegrowany system ISO 14001 18001. GELG posiada maszyny i urządzenia do obróbki blach o wysokim stopniu zaawansowania. Stosowana przez spółkę technologia umożliwia uzyskanie idealnej powtarzalności kształtów i wymiarów. Głównym profilem działalności spółki jest tłoczenie. Spółka dysponuje kilkudziesięcioma prasami hydraulicznymi i mechanicznymi o sile nacisku do 400 ton. Część z nich to prasy dostosowane do produkcji ciągłej z podajnika. Jednym z wielu atutów firmy jest spawanie elementów z wykorzystaniem automatów plazmowych, spawanie gazowe TIG, MIG-MAG oraz spawanie robotem. Gwarantuje to możliwość spawania elementów stalowych, aluminiowych i kwasoodpornych, wysoką dokładność procesów przy dużych seriach i krótki czas wykonania. Malowanie proszkowe to kolejny etap produkcji w spółce. Wykorzystywane są tutaj farby epoksydowe i poliestrowe. Przed malowaniem elementy poddawane są kąpieli fosforanowej lub nanoceramicznej. Antykorozyjna kąpiel zabezpiecza metal i gwarantuje wysoką wytrzymałość farby, co potwierdzają badania, nawet do 500 godzin w komorze solnej. Strategicznym produktem firmy GELG są kanistry metalowe 5, 10 i 20-litrowe z blachy stalowej oraz innowacyjne z blachy nierdzewnej. Kanistry wykorzystywane są m.in. w branży samochodowej, ogrodnictwie, żeglarstwie, służbie zdrowia. Służą do przewożenia i przechowywania m.in. chemikaliów, cieczy oraz produktów naftowych.
Kanistry spełniają najostrzejsze wymogi bezpieczeństwa, o czym świadczą honorowane we wszystkich krajach europejskich certyfikaty TÜV. Są też estetycznie wykonane, funkcjonalne i produkowane w różnych kolorach. Szczególnie wysoka precyzja wymagana jest przy produkcji wszelkiego rodzaju oprzyrządowania. Powstają tutaj formy do opakowań styropianowych i klocków hamulcowych. W firmowej narzędziowni produkowane są części wykorzystywane w sprzęcie AGD, RTV, wentylacjach przemysłowych, meblach, przemyśle motoryzacyjnym i budowlanym. GELG dysponuje własnym biurem konstrukcyjno-technologicznym, w którym powstają projekty na potrzeby własne oraz dla klientów zewnętrznych. Nie sposób wyobrazić sobie precyzyjną obróbkę metalu bez użycia wycinarki laserowej. Laser tnie stal do 25 mm grubości. Jednym z elementów obróbki metalu jest jego gięcie na prasach krawędziowych Safan i Amada. Wykorzystywane nowoczesne oprogramowanie pozwala maksymalnie skrócić czas realizacji zamówień dzięki wizualizacji procesu technologicznego. Atutem spółki z Ćmachowa są wyjątkowi pracownicy. Ich doświadczenie i nieustannie podnoszone kwalifikacje pozwalają doskonalić bieżącą produkcję i jakość oferowanych usług, a także podejmowanie nowych, ciekawych projektów. GELG to firma, z którą warto współpracować i firma, w której warto pracować.